Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Manifik i dzisiaj przychodzę do was z bitwą na Harugumo. Udało mi się ją dzisiaj wykręcić, co prawda niedawno był materiał prezentujący Harugumo na kanale, jednak tam była przedstawiona bitwa taka, że tak powiem, klasyczna. Tutaj jednak będzie zdecydowanie lepszy wynik. Bitwa będzie również ciekawsza, pokazująca, co ten okręt tak naprawdę potrafi, jak ten okręt sobie radzi na blisko i jak można tutaj wykorzystać zasłony terenowe, nie tylko, nie tylko dymek. I tak, moi drodzy, na samym wstępie jeszcze chciałbym wam przekazać ważną informację a propos, a propos tego, że zacząłem powoli streamować sobie na Twitchu. Więc jeżeli macie ochotę, to link do Twitcha jest oczywiście w opisie zamieszczony. Streamy najczęściej będą się pojawiały wieczorem, tak około godziny dwudziestej trzeciej, dwudziestej czwartej. Będziemy sobie grali tak dwie godzinki, mniej więcej. W weekendu oczywiście możemy dłużej, bo wtedy to nie ma problemu, żebym posiedział nawet do godziny czwartej. A dla mnie to nie stanowi problemu, jeśli chodzi o weekendy. Zapisy streamów również będą, więc tam, jeżeli się nie uda wam wpaść, to możecie sobie obejrzeć po czasie. Jak będą jakieś ciekawe momenty na streamie, to również będę tutaj na kanał to wrzucał. Na przykład jakaś ciekawa bitwa wyjdzie, to z komentarzem na żywo postaram się wam to zamieścić. Więc tak, to wam ogłosiłem. Oczywiście klasycznie wszystkie media społecznościowe w opisie są. No i tak, moi drodzy. Słuchajcie, Harugumo ostatnio omawiałem, mam nadzieję, że już ten materiał widzieliście. Jeżeli nie, to odnośnik będzie najprawdopodobniej teraz zamieszczony w prawym górnym rogu ekranu, jak nie zapomnę. I tak, szybkostrzelny niszczyciel, najlepszy do walki z innymi niszczycielkami na bliskim dystansie. Bardzo dobrze pali wszelkiego typu ciężkie okręty, pancerniki najlepiej, ale również sobie radzi z krążkami bez większego problemu. Ostatnio dostał buffa dosyć solidnego, bo tak samo jak, tak samo jemu, jak i Chabarowskowi została zmniejszona, czy inaczej, nie przyjmuje po prostu pełnych penetracji od pancerników, tak jak to było do tej pory. Teraz maksymalnie może dostać overpena, czyli dziesięć procent damage'u cytadeli. Czyli na przykład jeżeli pancernik ma na cytadelę czternaście tysięcy, no to Harugumo może przyjąć maksymalnie od tego pancernika z P-panca tysiąc czterysta.
Więc to jest wielki buff, bo kiedyś to się obrywało salwy po... <coughs> Przepraszam. E, obrywało się salwy po kilkanaście tysięcy, jeżeli pancernik przycelował w dziób bądź w rufę, no to było naprawdę nieciekawe. Okej, moi drodzy, skupiamy się na bitwie. Pokażę wam losowanie. Polosowało fajnie, są ósemki. Naprzeciwko nie ma żadnego radaru poza Missouri. Lotnie ósemki, więc sobie można poradzić z tymi samolotami w miarę tutaj sympatycznie. Naprawdę z ósemki potrafi te Harugumo strącać. Tutaj jest pelotka dosyć solidna. Oczywiście nie halandowa, ale dużo lepsza niż mm, przykładowo na Shimakaze, na Giringu. Zdecydowanie lepsza. Ok, moi drodzy, widzę, że tutaj jest Shima na C. Mm, nie ma za bardzo obstawy. Pancerniki uciekają, wrogie. Mm, tak więc postanowiłem tutaj zagrać agresywnie, spróbować tą Shimę wytropić. I tak, pojawiła się. Jest Shima na pięciu kilometrach. No i na pięciu kilometrach dla Shimy jesteśmy ogromnym zagrożeniem. Zresztą jak sami widzicie, jak jej H P spada. Tutaj jeszcze za bardzo się obróciłem, mogę tylko z czterech dział strzelać. Teraz już jednak leci ze wszystkich. Wszedł pożar, strzelam tutaj trochę jeszcze na ślepo. Liczę, żeby, liczę na dobicie i poszło pięknie. Odpalił się Yamamoto. Mamy dodatkowy dymek, dodatkowy, dodatkowe przeładowanie torped, dodatkowy mm, boost do silnika. I tak, jeszcze jestem wykryty przez chwilę. Przed buffem bym się prawdopodobnie teraz dymił, bo bałbym się pełnych penetracji. Jednak po buffie sobie tutaj na spokojnie odczekałem te parę sekund, żeby po prostu zniknąć. Nie wiedziałem, czy Pommern będzie płynął w moją stronę. Jeśli by uciekał, to nie było sensu tutaj się dymić, bo tak czy inaczej mm, po chwili uciekłby z mojego zasięgu. Tu jest tylko dwanaście przecinek sześć, więc mm, ten zasięg jest bez szału. Zajmujemy kapa. Sytuacja na mapie na razie dosyć nieciekawa. Wróg ma dwa kapy, nasza drużyna mm, z prawej flanki niestety ucieka, nie powalczyli tam, zostali ładnie wyparci. Teraz się zadymiam z tego względu, że zauważyłem raz tą Karolinę, dwa, że Pommern obrócił w moją stronę. A jak wiadomo, jeżeli pancernik płynie w moją stronę, to raz, że łatwiej trafić, dwa, że tak szybko nie wypłynie z mojego zasięgu. Więc spokojnie sobie tutaj te półtorej minuty dymu mogę wykorzystać. Na Pommerna trzeba uważać, pamiętajcie, bo Pommern ma mm, sondę hydro do sześciu kilometrów i ma bardzo dobrą baterię dodatkową. Więc jeżeli was złapie w te hydro, to może być już troszkę za późno na jakieś manewry. Więc polecam na to tutaj zwracać uwagę. Jednak ten Pommern chyba nie używa tego hydro, bo płynie wprost na torpedy. Tutaj powinien złapać, zaraz zobaczymy ile. Na pewno dwie.
Tak jest, złapał dwie i po Pommernie drugi frag. Pommern wraca do portu. Szybko sobie tutaj z nim się rozprawiliśmy, jest sto tysięcy już. I kieruje się w kierunku K P B, żeby ten środek powoli odzyskiwać. Zauważyłem, że Mogador już tam zwiał na prawą flankę naszą. No i tak, trochę sytuację ustabilizowaliśmy. Tu jeszcze patrzyłem na torpedę, ale ta Slava jest trochę za daleko. Tak czy inaczej przyspieszyło, więc te torpedy zostały wyminięte. Czyli tak chyba nie dopłynęły z tego, co widzę. I tak, kapik powoli będzie zajmowany zaraz. Pamiętajcie, że te kapy są bardzo ważne. Nie ma znaczenia, że jesteście ciężką niszczarką powolną. W takim momencie no musicie to zrobić. No nikt inny tego nie zrobi. Macie dosyć dobre kamo, to, to jest wasz obowiązek. I tak, moi drodzy, teraz wchodzimy w ciekawą fazę bitwy. Zaraz zobaczycie dlaczego. To jest fajna mapa dla tego okrętu, zwłaszcza na środku, z tego względu, że widzicie, ile tutaj jest małych wysepek, małych lub większych. I jak widzicie, otwieram ogień. Otwieram ogień i znacznik wykrycia się nie pokazuje. Jestem niewykryty, mogę sobie tutaj dowolnie, bezkarnie strzelać tego Rona i zobaczcie, jak te obrażenia zaczynają się ładnie sumować. Miał na starcie czterdzieści tysięcy, już mu dziesięć spadło. Jest pożar, są już dwa pożary nawet. Teraz się ugasił, liczyłem na trzeci pożar. Zobaczymy, czy uda się tutaj go wstrzelić. Lecą samoloty. Już powinienem pelotkę odpalać, tak jest. Troszkę się z tym zagapiłem. Jednak jak widzicie, Ronik z czterdziestu tysięcy masz tylko dwadzieścia. Teraz bodajże wchodzi jeszcze jeden pożar. Nie, już wszedł. Tak, teraz wchodzi. Dobrze pamiętałem. Jest Edinburgh i ponownie staram się zrobić ten sam myk właśnie tutaj z wykorzystaniem tych wysepek. Teraz trochę udało mu się mnie złapać, jednak dalej jestem niewykryty. Jak widzicie, uruchomiłem sobie dopałkę do silnika, bo się obawiałem mm, troszkę tych torpedowców. Wchodzi teraz pożar. Ja mniej więcej sobie patrzę, gdzie on był, jego ostatnia pozycja i patrzę, skąd strzela, żeby może go w tym dymie tam wysnajpić. Może by się udało coś trafić. Jak widzicie, parę pocisków wchodzi. Mam świadomość, że on ma low H P i widzicie, trzeci frag. Pięknie. E, tutaj mi się udało to zrobić. <clears throat> Przepraszam. E, to mi się bardzo podobało. Pamiętajcie, tutaj jest dziesięć dział, bardzo szybko strzelnych, więc jeżeli jesteście niewykryci, nie macie żadnych zagrożeń, to strzelajcie w ten dym, nie ma co czekać. E, a nuż coś traficie. A jak coś traficie, to te obrażenia robią się naprawdę solidne. Tu widzicie Musashi. Musashi dziobem e, i z tych dziesięciu pocisków, z każdych dziesięciu wchodzi po około półtora tysiąca. Lekko, do tego pożaru, jak widzicie. E, więc te obrażenia się naprawdę robią bardzo, bardzo solidne. Tu trzeba strzelać jak najwięcej, jak widzicie już w celu prawie czterysta pocisków, łącznie z tymi, które się jeszcze nie, nie zsumowały tutaj.
No i tak, my straciliśmy lotnisko, nawet nie zauważyłem kiedy. Um, więc to lotnisko było słabe. Na szczęście reszta naszej drużyny tutaj ładnie jak na razie operuje. Jest pięć na pięć do dwóch straty. My straciliśmy dwóch, oni stracili pięciu. Jest tutaj przewaga, jednak punktowo to jeszcze nie wygląda tak e, najlepiej. Mamy dopiero lekką przewagę niecałych stu punktów. Tutaj dalej katujemy Musashi, już widzicie prawie dwieście tysięcy. Lecą samoloty e, z Shokaku. I tutaj może będzie pokaz troszkę tej obrony przeciwlotniczej. Ona naprawdę potrafi te ósemeczki e, postrącać. Dalej Musashi teraz troszkę zabrałem, zagrałem, jak sami zobaczycie, zbyt odważnie. Um, przed buffem to by była śmierć. Tego bym nie przeżył. Nie byłoby takiej nawet e, opcji. A tak to dostałem za dziesięć tysięcy. Mogłem tego uniknąć, mogłem się zadymić. E, jednak chciałem ten dymek wykorzystać na troszkę później. Myślałem, że jeszcze e, może będę w tą Slawę strzelał, może w Missouri jeszcze postrzelam. E, a te trzy dymki to no nie jest tak wiele. No i tak. Płynie te Musashi naokoło wyspy. Ja tutaj chyba się zaczaję. Wpadają, jak widzicie, medale, wpadło wsparcie, wpadł zwiastun tragedii, jest duży kaliber również, więc te obrażenia się już robią ładne. Jest prawie dwieście tysięcy. Musashi chyba dalej się pali. Tak jest, pali się. Lecą obrażenia w prawym górnym rogu widzę. I tak, nasze okręty trochę poobijane. U nich Mogador też bardzo mocno obity, ale udało mu się jeszcze zatopić naszego Pommerna. I tak, Musashi sobie płynie. Ja tutaj spokojnie czekam. I zobaczcie. Pójdą zaraz pierwsze torpedy. Przeładowuję. I teraz w celu takim, żeby mnie nie wykrył, żeby nie zdradzał, że torpeduję, puściłem sobie dymek. Tak mówię, może gościu nie patrzy. Może gościu nie patrzy, że ktoś się przed nim zadymił. No i chyba nie patrzył. Bo jak widzicie, płynie dalej jak po sznurku. Również tutaj specjalnie nie strzelałem, żeby właśnie nie domyślił się, że ja tutaj jestem. Bo jak już zobaczyłem, że nie reaguje kompletnie na to, że ktoś się przed nim zadymia, no to może po prostu tego nie widzi. A jakbym oddał strzał, no to wiadomo, by jakoś zareagował. Płyną torpedy w tego Musashi. Trzy torpedki, Musashi idzie do portu, dwieście pięćdziesiąt tysięcy i obijamy sobie tutaj ładnie Slawę. Widzicie, mi się trafiła drużyna dosyć dobra. Przeciwna drużyna no spartaczyła po całości. No, mógłbym powiedzieć, że ja dobrze zagrałem, ale no, drużyna przeciwna no, szałowa nie była.
Chciałem pochwalić grę tego naszego Seattle'a też, bo on bardzo ładnie był blisko mnie i radarował co chwilę, zwłaszcza na początku. Bardzo mi tam pomógł z tą Shimką chociażby. I później... W każdym razie był przydatny. Na początku pokazał mi Shimkę i, i to sporą przewagę dało. I tak, dwieście osiemdziesiąt osiem tysięcy. Są cztery fragi, niestety Krakena się nie udało zrobić. Chociaż ten Kraken i tak zaraz by się nie przydał, bo jak widzicie wszystko jest bardzo daleko. No ale zawsze Krakena zrobić przyjemnie. Tu jeszcze liczyłem, że może do trzystu tysięcy da radę dobić, jednak jak widzicie bitwa się kończy, bitwa jest wygrana i przechodzimy do screenów końcowych. No i tak, moi drodzy, patrzcie, screeny końcowe. dwieście osiemdziesiąt osiem tysięcy damage'u, sześćset jedenaście trafień, pięć torped, cztery fragi, piętnaście pożarów, sporo. Jest wsparcie, jest duży kaliber, tutaj pierwsza krew oraz zwiastun tragedii. Patrzymy dalej, dwa siedemset wolnego, przepraszam, wolnego, bazowego expa. Tutaj kolejny gracz już się nie postarał. No jak widzicie, teamy były oba dosyć słabe, ponieważ ten drugi gracz miał bazowego dwa razy mniej ode mnie praktycznie, więc tutaj bez szału. Przechodzimy dalej, raport szczegółowy. Musashi zdjęte całe. Tutaj w Pommerna też sporo. Slaverona, jak widzicie. sto trzydzieści tysięcy z baterii głównej z obeków, osiemdziesiąt tysięcy z torped, osiemdziesiąt tysięcy z pożarów. To jest sporo też. Potencjalnych niewiele, jakoś dużo we mnie strzelali. No i tak, jeszcze spojrzymy sobie na zarobek. Zarobek, jak widzicie, ja mam stały kamuflaż na tym Harugumo, więc da się na dziesiątce zarabiać, nawet bez konta premium, jak widzicie, ja wyciągnąłem czterysta tysięcy, więc niebagatelna kwota. Jak najbardziej można sobie tutaj pozarabiać, nie trzeba mieć koniecznie konta premium i dziewiątek premium. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się bitwa podobała. Ja zapraszam jeszcze raz na Twitcha. Zapraszam tam do zaobserwowania, to będziecie wiedzieli, kiedy streamuję. Pamiętajcie, głównie godziny wieczorne i późno wieczorne. To tak, moi drodzy, ja już nie przedłużam. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i życzę wam udanych bitew. Na razie i cześć.